Cześć, nazywam się Ewa Lipniewska i jestem fizjoterapeutką uroginekologiczną. Dlaczego akurat w tym dziale fizjoterapii pracuję? Dlaczego zostałam fizjoterapeutką? Mogłabym o tym opowiadać w różny sposób. Czasami nawet myślałam o tym, że to fizjoterapia wybrała mnie. Przyznaję, że będąc jeszcze w liceum, wiedziałam, że na pewno chcę pracować z ludźmi, pomagając im. Natomiast moje pomysły bardziej były skierowane w stronę dzieci, bo też w okresie studiów pracowałam jako niania i cudownie wspominam ten okres. Myślałam również o tym, że bardziej podążę w stronę e, psychoterapii, tak? Bycia, bycia psychoterapeutą czy psychologiem po prostu. I nawet złożyłam papiery na psychologię, no i szczęście, być może w nieszczęściu, <clears throat> na tą psychologię się nie dostałam. Oczywiście miałam szansę we wtórnej rekrutacji, ale z uwagi na moje podejście do tematu, trochę też cechy charakteru, że jeśli nie, to chyba znak od wszechświata, że jednak nie w tą stronę mam iść, zdecydowałam złożyć dokumenty na fizjoterapię i tak się na fizjoterapii znalazłam. Co ciekawe, poza tym, że odnalazłam w fizjoterapii również swoją pasję, ale też i zawód, bo oczywiście nie zawsze studia weryfikują to, co potem zawodowo rzeczywiście robimy. U mnie się tak ułożyło, że ten kierunek, który skończyłam, również uprawiam zawodowo. To na studiach również poznałam mojego męża, więc trochę mi się ten świat zapętlił i łączę teraz w codzienności to życie prywatne i zawodowe. A dlaczego uroginekologia? Jak wspomniałam chwilkę wcześniej, chciałam w fizjoterapii podziałać w zakresie pracy z dzieciakami. I moje pierwsze kroki na zawodowej ścieżce to była właśnie praca z dziećmi głównie przy hospicjum, przy hospicjum dziecięcym. I tutaj spotkałam się naprawdę z ogromnymi problemami dzieciaków. Były to problemy ortopedyczne, urazowe, ale były to również dzieci chore przewlekle, dzieci z mózgowym porażeniem dziecięcym, po ciężkich sytuacjach okołoporodowych. Oczywiście poza pracą z dziećmi, w pierwszym moim miejscu pracy miałam kontakt również z dorosłymi, z dorosłymi pacjentami, ale też dorosłymi, którzy byli właśnie opiekunami tych chorych dzieci. I jak wszyscy wiecie, najprostszą drogą mm, od dziecka jest droga do jego mamy. I tak właśnie pojawił się w mojej głowie pomysł, że czasami, aby jak najlepiej pomóc dziecku, trzeba zacząć od jego mamy. I takim trochę naturalnym krokiem było poszerzenie mojej wiedzy fizjoterapeutycznej na początku o pracę z kobietami w ciąży.
Wtedy, gdy zaczynałam w tej fizjoterapii z kobietami ciężarnymi, była troszkę taka odczuwalna niechęć, może obawa, że raczej u kobiety w ciąży niewiele możemy, że raczej staramy się nie dotykać, jeśli nie ma takiej potrzeby. I często kobiety mierzyły się nie tylko z bólem dużym ze strony narządu ruchu i było im ciężko uzyskać rzetelną pomoc, ale też spotykały się z takim niezrozumieniem. Dlaczego, skoro są w tak wyjątkowym okresie, nie mogą liczyć na tak wyjątkową pomoc? Oczywiście tych lat już sporo minęło od momentu, który mam na myśli i sytuacja zmieniła się zdecydowanie. Teraz kobiety w ciąży są normalnymi pacjentkami, które są bardzo chętnie przyjmowane przez fizjoterapeutów, często nawet priorytetowo, bo wiadomo, że ten ich okres jest bardzo specyficzny i rzeczywiście zasługują na jak najszybszą pomoc, a nie oczekiwanie w wielotygodniowych kolejkach. Tak się właśnie złożyło, że od dziecka małymi krokami trafiłam w stronę mamy pacjentki, czyli pacjentki, która była mamą. Później sama zostałam mamą i to już w ogóle zweryfikowało całkowicie moje podejście do pracy z ciałem kobiety. O tym można by było znowu mówić godzinami, ale tak się zdarzyło właśnie, że już po urlopie macierzyńskim nie wróciłam do dawnego miejsca pracy i założyłam swoją działalność, którą nazwałam Fizjoprofilaktyka dla kobiet. Dlaczego akurat tak? Ponieważ uważam, że nie tylko fizjoterapia, nie tylko leczenie, nie tylko e, potocznie nazywane podejście rehabilitacyjne jest ważne w naszym zdrowiu, ale przede wszystkim profilaktyka i edukacja, ponieważ wielu problemom można po prostu w bardzo łatwy sposób zapobiec. Tutaj wystarczy wiedza, rzetelne informacje, ale takie, które przyjdą do nas w dobrym momencie życia. Czyli trochę nie za późno, ale właśnie zanim coś się wydarzy. Pozwoliło mi to właśnie moje podejście dzielić się informacjami z pacjentkami w szkołach rodzenia, ponieważ również ze szkołami rodzenia zdarzało mi się pracować. W tej chwili na szczęście do fizjoterapeutów przychodzą pacjenci po to też, aby dowiedzieć się, co mogą zrobić, aby sobie pomóc, na przykład po porodzie, ale też czego nie robić, aby sobie nie zaszkodzić. Także przychodzicie nie tylko już z istniejącymi problemami, ale też po wiedzę, bo uważam, że u każdego warto jest szukać też mocnych stron i dawać też taką nadzieję, że poród nie musi oznaczać tego, że nasze ciało zacznie zawodzić.
Także tak to wygląda, jeśli chodzi o specyfikę mojej, mojej pracy. A jako że ta profilaktyka, jak już powiedziałam, jest bardzo ważna, nie zamykam się tylko na kobiety w tym okresie okołoporodowym, ale też dajemy szansę, nadzieję i wsparcie kobietom starszym, a wiedzę i takie realne mm, możliwości działania młodym kobietom, które już uczą się swojego ciała, jego reakcji, tego, co można dla niego zrobić w przyszłości, niekoniecznie myśląc od razu o zachodzeniu w ciąży, ale po to, aby jak najlepiej czuć się w tym naszym ciele, bo to jest tak naprawdę jedyne miejsce, które mamy na zawsze tutaj na ziemi. Jedyne miejsce, w którym żyjemy, to właśnie nasze ciało.